Mam na imię Lena Nowak. Mam 31 lat. 5 lat temu odeszłam z domu rodzinnego z walizką i marzeniem, które wszyscy uważali za żart. Moja rodzina, nazwisko Nowak w naszym mieście znaczyło jedno: prestiż, wpływy, elegancja, klasa. Ojciec, mecenas Jan Nowak, był szanowanym adwokatem. Mama, Teresa, gospodynią domową z dyplomem z historii sztuki, która potrafiła jednym spojrzeniem ocenić wartość twoich butów i poziom twojej edukacji. Miałam być kolejną dumą rodu, studiować prawo, wyjść za mąż za kogoś z nazwiskiem i pojawiać się w towarzystwie tak, jak robiła to moja siostra, Klaudia. Ale ja chciałam gotować. Nie w kuchni babci, nie hobbystycznie w weekendy. Chciałam prowadzić własną kuchnię. Chciałam budować coś swojego. Chciałam słyszeć ciszę sali, tuż przed pierwszym kęsem dania, które przygotowałam własnymi rękami. To nie było marzenie. To była potrzeba, ale dla mojej rodziny gotowanie to była służba. Zajęcie dla kucharek, dla kogoś z niższej klasy. Słowa mojego ojca pamiętam do dziś. Nowakowie zatrudniają kucharzy, nie stają się nimi. Przez pierwsze 2 lata po wyprowadzce żyłam jak cień. Wynajmowałam pokój w starej kamienicy na Pradze z trzema innymi dziewczynami. Każda z innym snem i pustym portfelem. Pracowałam na zmywaku w małej trattorii, potem jako pomoc kuchenna w bistro na Mokotowie. Zarabiałam grosze. Miałam blizny od wrzątku, obtarcia na dłoniach i podkrążone oczy od wiecznego zmęczenia. Ale miałam też ogień. W środku. Taki, którego nie da się ugasić ani głodem, ani brakiem uznania. A potem, pewnej nocy, wszystko się zmieniło. Gotowałam dla zamkniętego eventu w małej restauracji w Śródmieściu. Wieczór był nerwowy. Klient wymagający, dania eksperymentalne. Podszedł do mnie mężczyzna, siwy, elegancki, z francuskim akcentem. Kto przygotował ten sos? Zapytał. Ja, odpowiedziałam, serce biło mi jak młot. Masz talent. Chcesz się czegoś nauczyć? Przyjdź jutro do Maison Laure i zapytaj o mnie. Maurice Lefebvre. To był początek. Uczyłam się jak szalona. Nie było już tylko pracy. Była nauka, dyscyplina, smak, tworzenie. Nie miałam Nic. Oprócz pasji, której nikt już nie mógł mi odebrać. Z czasem Maurice przestał być tylko moim mistrzem. Stał się moim mentorem. Kiedy po roku pracy zaproponował mi wspólne otwarcie nowego miejsca, odmówiłam. Chciałam zbudować coś. Sama wzięłam kredyt. Znalazłam wspólników. I powstało Sól i Ogień. Moje pierwsze autorskie miejsce. Kuchnia autorska, lokalne składniki, zero kompromisów. Początkowo było pusto. Potem pełno. Aż któregoś dnia przyszła rezerwacja. Nazwisko? Nowak. Wstrzymałam oddech. Rezerwacja na 7 osób. Moja rodzina. Przyjeżdżali na kolację zaręczynową Klaudii. Zarezerwowali środkowy stół. Oczywiście, jak zawsze, w centrum, by być widzianym. Nie wiedzieli, że to moja restauracja. Nie wiedzieli, że jestem szefową kuchni. Nie wiedzieli nic. I właśnie o to mi chodziło. Chciałam zobaczyć, jak mnie potraktują, myśląc, że nadal jestem nikim, że nadal nie spełniłam oczekiwań. Tamtego wieczoru miałam dreszcze. Założyłam prostą czarną sukienkę, włosy spięte w kok, zwykły makijaż. Weszłam jak gość. Od razu mnie zauważyli. Lena, jednak przyszłaś, powiedziała. Matka z chłodnym uśmiechem. Punktualnie, odpowiedziałam, patrząc na zegarek. Zajęłam miejsce. Napięcie wisiało w powietrzu. Wiemy, że pracujesz w gastronomii, zaczęła Klaudia z ironią w głosie. Ale konkretnie gdzie? Różnie, odpowiedziałam. Trochę gotuję, trochę organizuję, różne role. Czyli kelnerka, zaśmiał się narzeczony Klaudii. Też praca. Każda praca jest godna. Powiedziałam spokojnie. Podano przystawkę. Moje danie. Pieczony burak z labnech, fermentowany czosnek, oliwa z estragonu. Jedno z moich ukochanych. Tylko to? Prychnęła Klaudia. Jestem głodna, a tu jakaś kulka na liściu. To amuse-bouche, powiedziałam. Przedsmak. Uspokaja zmysły. Ja tam wolę schabowego, burknął ojciec. Kiedyś w restauracjach przynajmniej się jadło. Ich komentarze bolały, ale nie dlatego, że krytykowali jedzenie. Bolały, bo nie wiedzieli, że krytykują moje serce. Podano danie główne. Kaczka z wiśniowym gastrik, puree z selera, karmelizowany por. Perfekcyjnie usmażona, średnio wysmażona. Jak być powinna. Surowa, rzucił narzeczony.
Klaudii, nie jem krwistego. Niech odniosą. Jessica, moja prawa ręka na sali, spojrzała na mnie. Skinęłam głową. Oczywiście, zaraz wymienimy. Zamieniliśmy idealną kaczkę na spaloną podeszwę. Klient nasz pan. Znowu spojrzeli na mnie. Lena, jak ci się żyje? Zapytała matka, popijając wino. Dobrze, mam własne miejsce. Mieszkanie? Dopytała z udawaną troską. Restaurację. Odpowiedziałam pierwszy raz bez niedopowiedzeń. Zamilkli. Oczy zaczęły się rozszerzać. Restaurację? Powtórzył ojciec. Tak, tu gdzie teraz jesteśmy. Sól i ogień. To moje miejsce. Jestem właścicielką i szefową kuchni. W tym momencie podszedł kelner z rachunkiem. Narzeczony Klaudii sięgnął po niego z pewnością siebie. I zbladł. Przepraszam, ale tu tylko wina są naliczone. Kolacja. Jest opłacona, powiedział kelner z uśmiechem. Szefowa zaprosiła. Witajcie ponownie, pani Leno. Stół dla inwestorów czeka cisza, kamienna. Nikt się nie odezwał. Co? Zaczęła matka. Witajcie w mojej restauracji, powiedziałam. Tak wygląda porażka, którą tak chętnie oceniacie. Twarze przy stole przypominały mi obrazy z dzieciństwa. Tyle, że teraz wszystko było odwrócone. To ja miałam kontrolę, ja ustalałam zasady i ja właśnie odsłaniałam prawdę. Czekaj, powiedział ojciec. Ty naprawdę to prowadzisz? Od 2 lat, odpowiedziałam. Zaczęłam od zera. Kredyt, inwestor, łzy, poparzone dłonie i setki godzin bez snu. Ale jak? Szepnęła mama. Przecież nie miałaś waszego wsparcia, wiem, nie miałam, ale miałam coś więcej. Wiarę w siebie. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Nawet Klaudia milczała, co zdarzało się rzadko. Tylko jej narzeczony spoglądał na mnie z czymś pomiędzy podziwem a niepokojem. W jego oczach pojawiło się coś nowego. Świadomość, że zadrwił z kobiety, która nie tylko znała się na tym, co robi, ale stworzyła coś większego niż on kiedykolwiek zdoła. Lena, odezwała się w końcu Klaudia. Dlaczego nam nie powiedziałaś? Bo chciałam zobaczyć, jak mnie potraktujecie, nie wiedząc, kim naprawdę jestem. Chciałam sprawdzić, czy coś się zmieniło. I co zobaczyłaś? Zapytała cicho. Że nic się nie zmieniło. Nadal mnie oceniacie. Nadal uważacie, że moje życie nie ma wartości, jeśli nie pasuje do waszego schematu.
Matka opuściła wzrok. Ojciec poprawił mankiet koszuli. Klaudia po raz pierwszy od dawna wyglądała na zawstydzoną. Ale Lena to naprawdę imponujące, powiedziała nagle żona mojego brata Michała, Kasia. Ta restauracja jest przepiękna, a jedzenie... No cóż, jest genialne. Uśmiechnęłam się lekko. Kasia zawsze była najbardziej ludzka z całej rodziny. Dziękuję, Kasiu. To wiele dla mnie znaczy. Michał dołączył. A dzieciaki? Mówią, że chcą gotować jak ciocia Lena. Kiedy tylko chcecie, przyprowadźcie je. Pokażę im kuchnię. Nagle atmosfera przy stole zaczęła się zmieniać. Powoli, nie magicznie. Nie jak w filmie, ale realnie. Cicho. Lena, odezwał się ojciec. Może moglibyśmy się spotkać w weekend? Porozmawiać? O czym? O tym, co robisz. O przyszłości. Może da się to rozwinąć. Pomyśl o sieci restauracji. Spojrzałam na niego spokojnie. Doceniam propozycję. Ale nie potrzebuję już waszej aprobaty ani inwestycji. To jest moje. I tylko moje. My tylko chcemy pomóc, powiedziała matka. Gdzie byliście, gdy naprawdę tego potrzebowałam? Milczenie. Wstałam od stołu. Muszę wracać do pracy. Mam dziś jeszcze degustację z inwestorami. Lena, szepnęła. Klaudia. Dziękuję, że przyszłaś. I przepraszam, naprawdę. W porządku, odpowiedziałam. Ale jeśli mamy cokolwiek odbudować, to od teraz, na moich warunkach. Spojrzała na mnie poważnie. Rozumiem. I może jeszcze się spotkamy? Bez masek. Siostrzanie? Zobaczymy. Odpowiedziałam z uśmiechem. Gdy odeszłam od stołu, poczułam coś, czego nie czułam od lat. Wolność. Nie chodziło już o zemstę, ani o dowód. Tylko o prawdę. Nie potrzebowałam ich już do tego, by wiedzieć, kim jestem. Byłam szefową kuchni, właścicielką, twórczynią, kobietą, która poszła pod prąd i wygrała. 2 tygodnie później odebrałam telefon od Klaudii. Lena? Możemy się spotkać? Przytaknęłam. Umówiłyśmy się w małej kawiarni na Powiślu, z dala od blasku i pozorów. Przyszła sama, bez pierścionków, bez makijażu, w dżinsach i swetrze. Usiadła naprzeciwko mnie z dłonią zaciśniętą na filiżance. Mama mówi, że się zmieniłaś, że jesteś inna. Jestem sobą, odpowiedziałam. Może pierwszy raz w życiu.
A wiesz co? Odparła cicho. Zazdroszczę ci. Spojrzałam na nią z zaskoczeniem. Zawsze robiłaś, co chciałaś, dodała. Ja robiłam wszystko, czego oczekiwano. Studiowałam prawo, zaręczyłam się z człowiekiem, który zna wino, ale nie zna mnie. A ty stworzyłaś coś własnego. To nie było łatwe, powiedziałam szczerze. Ale było moje. Wzięła głęboki oddech. Czy mogłabyś poprowadzić kolację dla moich najbliższych przyjaciół? Taką przedślubną, w twojej restauracji. Uśmiechnęłam się. Jako prezent ślubny, ale na moich warunkach. Żadnego udawania. Żadnych masek. Zgoda, szepnęła. W ciągu następnych tygodni coś się zmieniło. Ojciec przysłał mi artykuł o kobietach szefach kuchni. Mama zadzwoniła. Nie po to, by oceniać, ale by zapytać, co sądzę o wystroju wnętrza. Michał przywiózł dzieci. Pokazałam im kuchnię, pozwoliłam mieszać w garach. Brakowało tylko jednego. Mnie. Bo chociaż świat się zmieniał wokół mnie, ja byłam zmęczona. Ciężar bycia wszystkim naraz, kucharką, szefową, liderką, córką, zaczął mnie przytłaczać. Wtedy przypomniałam sobie, dlaczego zaczęłam. Nie dla poklasku, nie dla tytułu, ale dla tamtej 13-letniej dziewczynki, która gotowała z babcią, z mąką na nosie i sercem bijącym, jak dzwon, gdy ktoś chwalił jej naleśniki. W sobotni poranek otworzyłam drzwi restauracji wcześniej niż zwykle. Puste stoły, miękkie światło poranka, zapach drożdżowego ciasta, które zostawiła mi nocna zmiana. Usiadłam sama. Z notesem. I zaczęłam pisać wstęp do mojej książki kucharskiej. Jedzenie to mój język. Gdy brakowało słów, mówiłam smakami. Gdy życie traciło sens, odnajdywałam go w zapachu pieczonego chleba i dźwięku gotującego się bulionu. Po godzinie przyszła Jessica. Wszystko w porządku, szefowo. Już tak, chyba tak. Inwestorzy będą dziś wieczorem. Mamy potwierdzenie. Dzięki, Jess. Będę gotowa. Uśmiechnęła się i wyszła. A ja zostałam. Z kartką, z długopisem, z ciszą. I wtedy zrozumiałam coś, czego wcześniej nie dostrzegałam, że nie chodzi o to, by wszyscy nas rozumieli. Chodzi o to, byśmy my sami nie zapomnieli, kim jesteśmy.
Kolacja przedślubna Klaudii odbyła się tydzień później. 10 osób. Intymna atmosfera. Świece. Wino z mojej osobistej selekcji. Menu degustacyjne. 5 dań. Każde niosące fragment mnie. Nie było oficjalnych przemówień. Nie było blichtru. Była rozmowa. Prawdziwa. Bez masek. Po deserze musie z białej czekolady z malinami i pistacjami. Klaudia podeszła do mnie i wyszeptała. To był najpiękniejszy wieczór w moim życiu. Dziękuję. Przytuliłyśmy się. Po raz pierwszy, może od dzieciństwa. Następnego ranka dostałam wiadomość od mamy. Dziś zrobiłam twoją zupę z porów z książki. Tata zjadł 2 porcje. Dziękujemy, że nam pokazujesz, że miłość do jedzenia to też miłość do siebie. Zatrzymałam się. Przewinęłam wiadomość kilka razy i uśmiechnęłam się. Nie była to spektakularna zmiana. Nie byli nagle innymi ludźmi. Ale zaczęli słuchać. Kilka dni później prowadziłam warsztaty kulinarne dla młodzieży z trudnych środowisk. 8 dziewczyn, 5 chłopaków, każdy z przeszłością, która ich przytłaczała bardziej niż jakikolwiek gulasz. Pokazywałam im, jak kroić, jak próbować, jak ufać własnym zmysłom. Jedna z nich, Zośka, 13-latka z rozczochranymi włosami i oczyma pełnymi lęku, zrobiła risotto tak dobre, że łzy stanęły mi w oczach. Ty to naprawdę czujesz, powiedziałam, bo ja chcę być taka jak ty, odpowiedziała. I wtedy zrozumiałam ostatecznie. Nie chodziło o to, żeby pokazać coś rodzinie, ani inwestorom, ani światu. Chodziło o to, by dawać przestrzeń innym, tym, którzy jeszcze nie wiedzą, że wolno im marzyć inaczej. Wieczorem usiadłam z powrotem przy stoliku w kącie mojej restauracji. Przede mną leżała książka kucharska w próbnej wersji. Okładka, sól i ogień. Przepisy z serca. Lena Nowak. Otworzyłam ją na pierwszej stronie i przeczytałam. Nie mierzę sukcesu ilością lajków, nagród czy gości. Mierzę go siłą, z jaką potrafię wstać rano i nadal kochać to, co robię. Smakować życie. Z radością, ale i z pokorą. Bo prawdziwy ogień nie parzy. On przemienia. Zamknęłam książkę. Wyszłam przed lokal. Wieczór pachniał jaśminem. Na szybie mojej restauracji odbijało się światło księżyca. Zamknęłam oczy i wyszeptałam. Dziękuję sobie.